Każdego roku na terenie gminy Piekoszów w wyjątkowy sposób dziękuje się nauczycielom za ich wkład pracy i zaangażowanie w edukację młodego pokolenia. Tak było i tym razem. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej na ręce pedagogów wręczono szczególne podziękowania i nagrody.
Na terenie mojej gminy, gminy Piekoszów, oświata jest na bardzo wysokim poziomie i to mówię z pełnym przekonaniem. Jako samorząd również dokładamy wszelkich starań do tego, żeby zabezpieczyć warsztat dydaktyczny nauczycielom doświadczonym, kompetentnym, którzy tą ścieżkę edukacyjną w mojej ocenie bardzo dobrze prowadzą. Każdego roku zakupujemy pomocy dydaktyczne najnowszej technologii, więc bez tych sądzę, że trudno, czy też trudniej jest nauczać w XXI wieku uczniów, dlatego to jest ważne, żeby każdego roku pieniądze kierować do placówek oświatowych właśnie na ten cel, ale również podpieramy się środkami rządowymi, jak również i środkami unijnymi, żeby te szkoły wyglądały coraz piękniej, coraz ładniej. Również je termomodernizujemy, remontujemy i to jest dla mnie bardzo ważne.
Podczas uroczystości na ręce zasłużonych nauczycieli i dyrektorów szkół wójt Zbigniew Piątek wręczył wraz z senatorem Krzysztofem Słoniem oraz przewodniczącą Rady Gminy Piekoszów Barbarą Drogosz nagrody wójta gminy Piekoszów.
Każdy tutaj ma świadomość, że ukształtować człowieka, dobrego obywatela, to jest wielkie wyzwanie, a jednocześnie ogromny wkład w rozwój również gminy. Dlatego też obserwuję wielkie wsparcie ze strony samorządu gminy Piekoszów, wykorzystującego szereg programów rządowych po to, żeby tutaj w Piekoszowie edukacja stała na jak najwyższym poziomie. Chociaż zawsze ta największa odpowiedzialność i największy wkład spoczywa na ludziach, na wspaniałych piekoszowskich nauczycielach.
Szczególne gratulacje tego dnia popłynęły do Joanny Jaworskiej, katechetki ze szkoły podstawowej w Brynicy, która w tym roku otrzymała nagrodę Ministra Edukacji Narodowej, a odebrała ją osobiście z rąk ministra Przemysława Czarnka podczas ogólnopolskich obchodów Dnia Edukacji Narodowej. Odbyły się one 13 października w siedzibie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
No jest na pewno gdzieś jakieś zadowolenie, radość. Tym bardziej, kiedy moja osoba pojawiła się jako kandydatura, jako osoby działającej w wolontariacie. Jest to na pewno miłe dla nauczyciela.
O trudnej pracy nauczyciela mówiła także przewodnicząca Rady Gminy Piekoszów Barbara Drogosz, która sama jest nauczycielem od wielu lat.
Nauczycielem jest bardzo trudno być, bo na nas ciąży odpowiedzialność za to, kim będą ci młodzi ludzie, którzy do nas trafiają. To, jak my ich wykształcimy, To dalej ich ścieżka będzie właśnie od tego zależała i praktycznie ich życie i to, jaka będzie nasza przyszłość też.
Podczas uroczystości nagrody wójta gminy Piekoszów za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktyczno-wychowawczej odebrało 9 nauczycieli. Nagrodę dla dyrektora szkoły wręczono na ręce Małgorzaty Bernat, dyrektor szkoły w Zajączkowie. Nagroda powędrowała także do wicedyrektor szkoły w Jaworzni Małgorzaty Białackiej.